Witam Was serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj pokażę Wam, co mi się przydarzyło. Mianowicie zauważyłem, że tylna szyba coś słabo grzeje. No i szukam przyczyn tej awarii. Oczywiście najpierw sprawdziłem sobie bezpiecznik i przekaźnik, który znajduje się tutaj pod maską. Pokażę, który to jest. To jest wartość bezpiecznika 40. Taki kwadratowy bezpiecznik, o, znajduje się tu. On jest odpowiedzialny za grzanie lusterek i grzania tylnej szyby. Oprócz tego jest tutaj jeszcze przekaźnik. Tylko nie wiem, który przekaźnik, ale go słychać. Jak włączę podgrzewanie tylnej szyby i lusterek, to zaczyna sobie pykać, czyli jest sprawny. Poza tym jest to na jednym obwodzie. No i zobaczcie, co się dzieje. Żeby zdjąć te boczne pokrywy tu z tyłu, no to jest to właśnie, jedna z tych bocznych. O, rozpoznajecie? To jest to. Trzeba niestety zdemontować tylną kanapę i boczki, żeby tutaj się dostać. Tak to wygląda. O, tutaj jest poduszka powietrzna i tutaj są, właśnie paluchem Wam pokazuję, wsówki, w które wkłada się właśnie te kabelki. O, ja tu mam kabel podłączony z jednej strony i z drugiej strony i sprawdzam, no i jest tu normalnie 14 V. Także wszystko jak powinno być, ale szyba tak jakby się nie grzała. Sprawdzam tutaj, czy pękły jakieś druty w tej szybie. Te nitki, ale nic tam nie widać. Uruchomię samochód, pokażę Wam. Teraz Wam pokażę miernik. Widzicie wartość 0,0.
Zerowa. Wartość zerowa. Teraz uruchomimy samochód. Czekajcie, bo zaraz zgaśnie światło. Tutaj już zamknę to, żeby mi to nie latało. Dobra. No i naciskamy guziczek, zapalił się. Lusterka ręką są normalnie wyczuwalne, że się nagrzewają bardzo szybko, a szyba nie, ale zobaczcie wartość teraz <coughs> miernika. Widzicie, przychodzi tu 14 V. Podłączyłem sobie ten miernik i odłączyłem te kable. Teraz je podłączymy i podłączymy z powrotem. O. Jeszcze popsikałem je elektrosolem. O. Dobra, podłączone. Słuchajcie, jeszcze wam zdradzę takie tajemnice. Jak będziecie chcieli w jakimś celu zdjąć ten boczek, to oczywiście, tak jak wcześniej mówiłem, trzeba zdemontować kanapę i te boczki. I teraz tak. Zobaczcie. Tu jest zapinka jedna.
Czekajcie, bo tu jest druga. Jedna, druga. Jeszcze jedna powinna być. Chyba. Jedna, druga. I trzecia jest tutaj, ale ona jest wsadzona już chyba w boczek. Wylazła razem z boczkiem. Tak. Zobaczcie. O, tu mi została. Zdejmując to. I te zapinki będę musiał wyjąć. Będę musiał sobie je wyjąć. Za chwilę sobie je wyjmę. Z tamtej strony już wyjąłem. Ale zwróćcie uwagę na to. Tu jest takie coś. Wygląda jak ta zapinka, ale tego się nie wyjmuje. Z taką zieloną końcówką. To jest metalowe. I jak zatrzaśniecie na tych zapinkach już ten boczek, to tu będzie trzeba nasadzić, podważyć ten boczek i go po prostu zaczepić. To się nie wyjmuje. Także tutaj gimbal zdech, przepraszam. Obudź się, gimbalu. Awaria filmowania. Tak się zdarza. Także tutaj musicie na to sobie wziąć, to musicie wziąć pod uwagę, że tutaj trzeba będzie zaczepić. Oczywiście trzeba zdjąć kawałek uszczelki, wtedy to ładnie wszystko wyjdzie. Także czytałem na forum właśnie, że ktoś miał takie problemy już z tą tylną szybą, ale niestety sobie nie poradził. Tu górna część tych zaczepów to jest odpowiedzialne za antenę. Antena telewizyjna, nie telewizyjna, tylko radiowa, oczywiście jest w szybie w Hondzie. Także tyle mojego. Taki krótki film. Ja to zaraz będę składał. Będę się bawił. No. A jeszcze powiem na temat tego spolszczenia. Niestety, no, jest tylko dwóch chętnych, więc już nie będę organizował takich rzeczy do spolszczenia. Jest za mało ludzi, żebyśmy mogli się spotkać i zrobić to za 200 zł. Także przepraszam Was za to, że tym dwóm osobom zrobiłem jakąś nadzieję, no ale niestety tak to bywa w życiu, że nie wszyscy chcą sobie to zrobić. Pozdrawiam serdecznie i żegnam się z Wami.